To były mieszki.
O.
Haj, my się położymy.
To już zdecydujemy tam za chwilę, bo to w sumie nie ma znaczenia. Ważne.
Ja widzę.
Tamtego kurwa Andrzeja wyjeb.
Jeszcze nikogo nie ma. Ale najwyżej zacznę. Jak się pojawicie, to będziecie, sobie odtworzycie. 3, 2, 1, 0, start. Siemanko, witam serdecznie. Jagoda z Poznania się kłania. Akurat się pojawiło pierwsze istnienie. Serdecznie witam. Dziś, tak jak obiecałam, spod pomnika Powstańców Wielkopolskich, ponieważ wczoraj 27, jak co roku przypada rocznica Powstania Wielkopolskiego oraz składamy cześć pamięci tym, którzy polegli w tym powstaniu, jak również upamiętniamy samo to wydarzenie, ponieważ Powstanie Wielkopolskie było, no może też oprócz Powstania Śląskiego, jedynym tak naprawdę wygranym powstaniem, które w późniejszym czasie no, znaczyło wiele dla tych, którzy zostali, przeżyli i byli zapewne naszymi gdzieś tam przodkami. Tak jak temat zapowiada, chciałabym troszeczkę tutaj dzisiaj powiedzieć na temat egregora patriotyzmu. Dlaczego w ten sposób? Z tego względu, że ten patriotyzm zaszczepiono nam po to, abyśmy na przykład czcili śmierć. To jest oczywiście moja interpretacja i jakby nie musicie się z tym zgadzać, natomiast chciałam właśnie a propos tego wydarzenia, no kilka słów na temat tego egregoru, który moim zdaniem jest naprawdę jednym z wielkich takich uwiązań rodowych nadal w stanie nami gdzieś tam rządzić i który de facto zasila bezpośrednio Matrix. Egregor właśnie patriotyzmu. Dlaczego tak uważam? Owszem, mamy możliwość, żeby, jeżeli właśnie nasz ród, nasi przodkowie, nasi pradziadowie brali udział w tego typu walkach, które, jak teraz już wiemy, zupełnie nie były do niczego potrzebne i zostały wywołane sztucznie. I ten cały właśnie kult takiej śmierci, kultywowanie tego wszystkiego, to jest jeden z egregorów Matrixa. Dlatego też uważam, że owszem, jeżeli mamy ochotę oddawać cześć pamięci naszym przodkom, którzy polegli, no po prostu jakby zaprogramowani przez Matrixa na tamten czas, no to jak najbardziej, dlaczegoż by nie, prawda? Tak samo jak mamy Dzień Wszystkich Świętych, tak? Tak zwane słowiańskie dziady. Owszem, czemuż by nie?
Mamy prawo do tego, żeby czcić to, co, kogo i kiedy chcemy i co czujemy, tak? Przede wszystkim czujemy. Natomiast to, co się odbyło tutaj wczoraj, zresztą jak co roku, natomiast wczoraj przyjechał wasz, bo nie powiem, że mój, marszałek Sejmu, który występował w TVN-ie jako prezenter. Teraz w ogóle widać na każdym zakątku świata, że prezenterzy telewizyjni, komicy stają się prezydentami, marszałkami Senatu, Sejmu, przedsiębiorcy. To są teraz ludzie, którzy będą wami rządzić. Nie nami, nie mną, o może powiem w ten sposób. Natomiast jeżeli nadal wierzycie w wybory, w demokrację, która tak naprawdę nie istnieje w ogóle, jest to zupełnie puste słowo, tak samo jak pustym słowem są ci, co tam w nic nie wierzą niby, tak? No nie można w nic nie wierzyć z tego względu, że chociażby wierzymy w siebie, w miłość, w swoje siły i tak dalej. Także demokracja to tak naprawdę jest pusty frazes, który nie znaczy zupełnie nic, a jest skultywowany właśnie tutaj przez was i de facto też przez to zasilacie właśnie no, tego Matrixa, od którego tak mocno chcecie się uwolnić. To, co się wczoraj tutaj działo, zresztą jak co roku się działo, natomiast akurat wczoraj byłam nieobecna z tego względu, że no Malinowska ma 4 miesiące, ja jej nie będę tutaj przyprowadzać w tego typu spęd negatywnej energii i wibracji, bo mimo, że czcimy swoich przodków i wspominamy ich i szanujemy ich pamięć, to tak naprawdę wczorajszy dzień był dniem smutku i po raz kolejny Matrix wziął górę nad de facto ludźmi. A ludzie jeszcze zasilali Matrixa, zasilali tego Matrixa. Dobrze, Krzysiu, niedługo będę w domu, czekamy tylko na Mirka, aby złożyć wieniec jako poznańska wiara, zaraz go pójdę pokazać i wrócę do domu. I skończyłam na tym, że właśnie, Krzychu, wybiłeś mnie z rytmu, jak zawsze zresztą. Przepraszam, że jestem taka dzisiaj sauté, że tak powiem, nieumalowana. Natomiast no nie było czasu. Aha, i wczoraj ten Matrix wziął tutaj górę. Jak co roku zostaje zamknięty, ja Wam zaraz pokażę, zresztą jak co roku, już trzeci czy czwarty rok, pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj jest taki plac, to jest de facto centrum miasta Poznania, to jest skrzyżowanie Królowej Jadwigi a Wierzbięcic i tutaj co roku na tym placu jest pomnik powstańców wielkopolskich, wybudowany jeszcze za głębokiej komuny. I pomyślcie sobie, że jak co roku ten cały obszar jest zamknięty przed nami, przed ludźmi. Jest zamykany na rzecz polityków, którzy boją się tak naprawdę obcować z nami, z ludźmi, no i dlatego też muszą się odgradzać. Ale tym samym zabierają nam, zwykłym ludziom, potomkom właśnie tych, którzy ginęli podczas Powstania Wielkopolskiego, zabrania się świętowania i uczczenia pamięci w ten dzień, w którym no, warto to zrobić, prawda? Który upamiętnia te wydarzenia. I tutaj cały ten plac został wczoraj również zamknięty ze względu na fakt, iż przyjechał pan pseudomarszałek. Nikt nie został wpuszczany tutaj. Zwykli ludzie, tak jak i my, tak jak poznańska wiara tej, nie mogli wczoraj zanieść wieńca, ponieważ stało tutaj nawet wojsko. Ja zaraz oddam głos tutaj Szczepanowi i Remikowi, żeby dosłownie dwa słowa powiedzieli, jak to wyglądało. No i jakby ja co roku, prawie że co roku udawało mi się, tutaj mamy nasz wieniec, skromny bo skromny, cześć i chwała bohaterom, Poznańska Wiara tej, czyli w skrócie PWT. I my postanowiliśmy, że bez większego ciśnienia, bez właśnie zasilania Matrixa, zwykli ludzie ustanawiają Dzień Powstania Wielkopolskiego na 28.12. Z tego względu, że Matrix i system nie pozwala nam, zwykłym ludziom, 27 grudnia obchodzić i upamiętniać i uczcić pamięci właśnie naszych przodków. A chciałabym tylko przypomnieć i zaznaczyć, że ci, którzy się tutaj wczoraj ogrodzili, pan marszałek, pan pseudoprezydent miasta, kto tam jeszcze był oprócz marszałka i pseudoprezydenta miasta tęczowego?
Kosiniak-Kamysz był.
O, był jeszcze Tygrysek z niby SLD.
Jak jeszcze jakaś grupa była, ale...
Zaraz Szczepan, jak mogę cię poprosić, to tam dwa słowa. I tutaj ich przodkowie de facto przyczynili się do tego, że 27 grudnia wybuchło Powstanie Wielkopolskie i ludzie się zbuntowali. To ich przodkowie przyczynili się do tego, że ci ludzie polegli. A oni będą teraz uważali się za jedynych słusznych i możliwych świętowania tego. I teraz wyjaśnijcie sobie sami sobie w świadomości, dlaczego oni tak mocno dbają o to, aby świętować to, do czego de facto się sami przyczynili. Aby nas zgnębić, zgnoić, ubłocić, kurde, raz jeszcze tym wszystkim i żeby te pokoleniowe traumy cały czas były. Dlatego nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, moi mili, czy nie, tutaj, którzy jesteście ze mną dzisiaj. Natomiast ja Ja, Jagoda z Poznania, ustanawiam Dzień Pamięci Narodowej Powstańców Wielkopolskich dla normalnych, prawdziwych, zwykłych ludzi z sercem, z duszą i z uczuciem na dzień 28.12. Za rok spotykamy się 28.12, żebyśmy mogli właśnie w ten sposób, jak dzisiaj, na spokojnie, bez żadnych pseudo rządzących, bez politykierów, bez złej energii i w dobrej wibracji mogli oddawać cześć pamięciom powstańców wielkopolskich. Czekamy jeszcze po prostu na Mirka. Jeszcze raz tylko pokażę. Może tak z bliska. Tutaj taki czerwony dywan ala zrobili. No i tutaj widać, że wpuszczeni zostali ludzie, którzy wcześniej, uwaga, zostali sprawdzeni przez wojsko. Wojsko. Wczoraj tutaj było zatrudnione wojsko. Nie do tego, żeby oddać cześć i hołd pamięci wojakom z Powstania Wielkopolskiego, a żeby sprawdzać, trzepać, żeby odganiać, przeganiać, nie wpuszczać ludzi, potomków właśnie tych wojaków, no, dzięki którym mamy to, co mamy w tej chwili. Także tak to mniej więcej wygląda. Tutaj są wszystkie Instytuty Pamięci Narodowej, poseł jakiś tam jest, Prawo i Sprawiedliwość, proszę Państwa, jest, prezes Instytutu Pamięci Narodowej, Andrzej Duda jest, proszę Państwa, na samym środku. Także dlatego już wiem, dlaczego mnie tu wczoraj nie było i nigdy mnie tu więcej nie będzie, ponieważ w tak gadziej energii, która epatuje i emanuje swoim fałszerstwem i złym wydźwiękiem i złą energią, no ja już przebywać nie będę z automatu i wręcz nie mogę. Przepraszam. O, Donald Tusk, proszę zobaczyć. Szymon Hołownia, proszę zobaczyć. Obok Andrzej Duda, proszę zobaczyć. Kazimierz, nie, Władysław Kosiniak-Kamysz, proszę zobaczyć. Marszałek Senatu, proszę zobaczyć. Oni wszyscy po prostu tutaj uczcili. Oczywiście wieńce kupili za swoje, nie? Nie za nasze. <laughs> Oczywiście wieńce kupili za nasze de facto, bo już nie wiem, czy z przekąsem mnie ktoś rozumie, czy też nie. O, jest Mirosław. Także za chwilkę zaczniemy. Tu nasze takie to skromne, lecz pełne pozytywnej, dobrej energii, czyste i prawdziwe świętowanie obchodów pamięci, czci Powstania Wielkopolskiego. Jest i Konfederacja, proszę bardzo.
Muszę tutaj pokazać te wszystkie tak szczere. Konfederacja jest, jak żeby inaczej. Przodkowie pierwszych skrzypiec z Konfederacji, ukraińscy hazarzy, którzy przyczynili się do śmierci tak wielu Polaków. Wczoraj czcili tutaj chyba kult śmierci po prostu, bo nie wiemy, z jakim oni nastawieniem tutaj de facto przychodzą, wszyscy nie słyszymy ich myśli, tak? Natomiast no ja uważam, jak uważam, tutaj nasza ziemia, Krzychu, jak oglądasz, Fundacja Zakłady Kórnickie. Także jest też taki ten nasz lekki wydźwięk, wiadomo, że tam też się dużo rzeczy porąbało. Unia Wielkopolan. Powiem Wam tak, nie ma, same pseudo, znaczy polityczne same są wydźwięki tutaj, ale już mniejsza o to. Za chwileczkę zaczniemy.
Ruszyła, nie? Myślałem, że to zielone.
Momencik, ja podejdę, tylko zakomunikuję.
I mi kurde.
Czy mogę poprosić o głos tutaj? Bo wy byliście tu wczoraj, mogę was nagrać i dwa słowa?
Tak.
Ja, dobra, jest poznańska wiara tej w składzie okrojonym, natomiast jesteśmy jak najbardziej. Nawet jest właśnie tutaj energia dziecięca, proszę bardzo. Ja bym się chciała wam jedynie zapytać, no bo wczoraj byliście tutaj na miejscu, ja mniej więcej wiem, jak to wygląda, ale żebyście też powiedzieli sami. Wojsko sprawdzało ludzi pod kątem tego, czy nie mieli bomby, tak?
Dokładnie tak.
Tak było.
Dokładnie tak było.
Pod względem pirotechnicznym. Pod względem pirotechnicznym sprawdzali wieńce.
Pirotechniczny. Bardziej to sprawdzali włodarze, te ci, co organizowali tą imprezę, niż wojsko, bo wojsko powiedziało, że
Dokładnie.
A wiecie, kto był organizatorem?
oni... Tylko był zarząd miasta Poznania, nie?
Chyba tak, chyba jakoś tak było chyba, nie?
Okej, sprawdzimy to.
Wojsko powiedziało, że oni nie mogą nic. Wszystko mamy załatwiać przez władze, które organizowały tą całą tutaj imprezę.
Słyszycie? Wojsko nic nie może. <laughs> No nie, no ja rozumiem.
Tak powiedzieli.
Wojskowi nawet sami chcieli, żebyśmy złożyli wieniec.
Żebyśmy złożyli wieniec, ale oni mówili, że nie, oni nas puścić nie mogą.
Ale organizatorzy nam nie pozwolili, ponieważ nie były sprawdzone wieńce pod względem pirotechnicznym.
Okej, czyli zabrakło jednak tutaj tej mojej przepychanki, ale <laughs> nie, już nie chcę być tam ten, ponad ten, ale no widzicie, mamy relację tutaj.
Zabrakło ciebie, zabrakło ciebie, zabrakło.
I co, były te maszynki jak na lotnisku do sprawdzania?
Bo to było przed, oni już później powiedzieli, że nie mają tych maszynek, nas nie sprawdzą, nas nie wpuszczą.
Tak.
Aha, ale były one tutaj.
Były, podobno były.
Okej, proszę bardzo, Mirosław z flagą. Trzy race są, tak?
Tak.
Nie. 5.
Nie?
<clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No dobra, a to Kinga będziesz nagrywać?
Kinga, będziesz nagrywać? No, to Kindze oddamy. Słuchajcie, to jest właśnie prawdziwe przygotowanie się, więc tutaj wszystko jest w powijakach. Tutaj nie ma żadnych scenariuszy, że tak powiem. <coughs> Kłaczek.
Jak tą stronę, przeciąga,
Mirku, zanim doszłeś, ustaliłam, że 28.12 od następnego roku jest Dniem Pamięci i Czczenia Powstania Wielkopolskiego dla zwykłych ludzi z duszą i sercem.
Brawo.
Tak, więc w ten sposób. Dobra, mamy tutaj tą drobną część, że tak powiem, nas. No nie wszyscy dojechali, nie wszyscy musieli.
Weź to odkryj. Tą czerwoną tą.
Tak, to ja
Słuchaj, a my mamy taki pomysł tu z grupą, że skoro wszystkie wieńce leżą tu, to poszło nasz wieniec tam.
Proszę.
Pod żołnierzami.
Bo tam nie ma żadnego wieńca.
No pewnie, dobrze, jak najbardziej.
I to będzie to samo, a niech mają też swoje kasy.
Jako jedyni będziemy pod żołnierzami.
Dobrze.
Bo każdy skupił się na pomniku, a nikt się nie skupił na żołnierzach.
A nikt nie skupi na żołnierze.
Dobrze, i teraz tak, kamerę oddaję mojej zastępczyni godnej w poznańskiej wiarze. Nie widać się, nie widać się, będzie nas widać. My bierzemy tutaj te wszystkie te.
Idziemy tam pod tym?
Tak, natomiast jeszcze czekajcie chwilę, Kinga, pójdziesz sobie z nami. Kto ma telefon jeszcze, żeby odpalić tam to, co wysłałam? Odpalmy jeszcze tą Tedeum.
O.
Na grupie jest. To znajdź no. Tylko tak, niech będzie nawet w kieszeni tutaj, o. Bo masz taką tą kieszeń. Bo musisz sobie wziąć i odpalić z grupy.
Dobrze, ja mam...
No ja mam. A Remik teraz nie wiem.
Dwa,
No na pewno tak.
Nie mogę go
No nie mogę. No nie, to zobaczymy, czy będzie miał
Ja mam takie pytanie.
Tak dla nas.
Lewa, prawa strona rasa, i rasa,
No nie wiem, czy ona tak szeroko kątem to chwyci, nie?
Nie, ona nie chwyci tego. My
Pod tymi żołnierzami.
stańmy pod żołnierzami, kurde, to...
Tak, z tamtej strony, żeby może Kinia, żeby stanęła tam, żeby ja żołnierze i ten, żeby pod.
A nie pod tym kamieniu,
A wieniec mógłbyś, Antek, ty położyć?
O!
Tak, cicho jest?
No idź.
Że jest głośno.
Położysz tam koło żołnierza.
Przed śmieciami, nie?
Cofnij.
No.
Dalej.
Że i biela będzie.
Antek, położysz?
Tylko cofnij.
Antek, położysz wieniec?
No idź.
Co?
Gdzie to ładnie wygląda.
Ale to nie ono, dlatego nie? Kamieniem, nie wiem.
Tak, tak, no.
Tak go przyjmie go kamień.
Antek nie położy. Dobra, bo już brakuje nam tyle, nie?
Już za chwilę jeszcze nie.
No,
To zrobimy tak, ty położysz wieniec i dopiero jak położysz wieniec, to wtedy odpalimy.
Robimy jedną stronę i gdzie jest to odpalimy.
A czy ja mam jeszcze jest?
Tak. No.
Moment, żeby nie było siary, kurwa.
Jak stoimy się. No tak, tamte, pociągam za sznurek.
Nie, tej.
Tu trzymasz i w górę ciągniesz sznurek. Tak? Dobrze?
Tak, tak.
Mówię? To nie tak tylko to.
Za czerwoną ciągniesz.
No tak, tamte.
Za kuleczkę ciągniesz.
No tu ciągniesz, tak, tamte.
No, dobra. Przecież to było jakiś klik.
No to już ciągasz, to już ciągasz tam ciągane, jak stoimy w tym.
Aha, dobra.
No tak, po bokach się to nie, bo to góra, bo wykłada to jest punkty, tak jak to jest to
A daj mi ten telefon. Będziesz chociaż ten, może będzie po prostu.
Jak?
Tak? Tak? Dasz radę.
Zrobić, czekaj na.
Mama nagrywa, więc nie ma już telefonu do zrobienia zdjęcia. A jak się nagrywa, to się nagrywa.
No.
Zdjęcia.
Jak nie? Trzymaj, będzie zrobić zdjęcia tylko.
A dasz radę, mama, drugą ręką zrobić zdjęcia? Dzisiaj jesteś niezbędna, widzisz?
Nie.
To jest to, co mówiłam. Bez Kingi to
To jest przerywane.
każdy z nas jest dopełnieniem całości. Dobra, no to co? Stajemy chwilę za Kingą. Chodźcie tutaj na chwilę. Pierwszy. Stój, że zostawię radę.
Organizator, nie?
Kinga będzie trzymała trzeci telefon, ale w kieszeni, żeby było słychać melodyjkę.
Kinga teraz poleci na telefon. On się swojego.
Jeżeli nie słychać, to trudno, ale puszczamy Te Deum, które
Ten organizm ciągnie góry.
mam nadzieję, że słyszycie. Jeśli nie, no to my słyszymy.
Już idę.
Jest Czekajcie, aż Remi widać.
Cześć i chwała bohaterom!
I chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Cześć i chwała!
Bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Cześć i chwała!
Bohaterom!
Cześć i chwała!
Bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Dziękujemy! Dziękujemy!
Dziękujemy! Dziękujemy!
Dziękujemy!
Nie wiem, jak tam wyszły.
To też ich nagramy. Bardzo dziękuję, Kinga, moja zastępczynio. Także bardzo dziękujemy <laughs> producentom <laughs> za czarne palce. I w ten sposób de facto uważam, że uczciliśmy to bardziej niż tutaj wczorajsi, chociaż jakby nie zależy mi na tym, żeby się teraz licytować, broń Boże. Natomiast dziękujemy za tą możliwość dzisiejszą. Dziękuję za organizację Szczepanowi. Dziękuję za organizację Szczurowi i Mirkowi. Dziękuję mojej zastępczyni wraz z synem, jak i mojemu bratu od innej matki i innego ojca. Tam stoi Remik. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję. Pamiętajcie, nie dajcie się egregorom właśnie tego pseudo-pato patriotyzmu. Tak naprawdę jeszcze jedną rzecz właśnie, bo tak sobie czekając tutaj na resztę wiary <clears throat> czytałam pewną rzecz i chciałam jeszcze tylko zacytować Taką dostałam od mojego męża, małża, <laughs> książeczkę jakiś czas temu. I taki cytat na dziś jeszcze. Ci, których kochamy, nie umierają, bo miłość to nieśmiertelność. I tym optymistycznym akcentem serdecznie dziękujemy. Kłania się nisko Jagoda z Poznania, jak i cała poznańska wiara tej.
Poznańska wiara ty.
Dziękujemy serdecznie. Cześć i chwała bohaterom. Miłego dnia. Do zobaczenia jeszcze 31.
No tak.